Siemanko, z tej strony Tekson i witam was w kolejnym odcinku z Farming Simulator 2019. I co? Na początek w dzisiejszym odcinku polecimy sobie po wapno. Jeszcze wam chciałem pokazać, jak widzicie, powiększyłem sobie to pole tutaj. Tu sobie powiększyłem, połączyłem z tamtym, zaorałem sobie to wszystko. Żeby mieć tu jedno duże. I tak, lecimy sobie, weźmiemy sobie tą naszą landarę. O. Kupimy sobie wapno. Nie wiem, czy tu ma pasy, czy nie, ale myślę, że mi nie spadnie. Jak sobie tu naładuję z parę worków. Nie wiem, ile tego wapna wziąć w ogóle. Na to całe. W ogóle to se... Bo tam trochę potrzebuję wapna, trochę nie. Więc sobie wymagane wapno włączę. Tam, gdzie teraz zaorywałem, to potrzebowałem. Ale będzie przynajmniej już spokój, bo mam całe zaorane, całe zawapnowane będzie. Dobra, X. Tu na którą stronę to się otwierało? Tu. Ładnie. Teraz P. Palety z wapnem i dobra. To ma 2 tony, to weźmiemy 10 ton. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. A! Weźmiemy 7. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Najwyżej się gdzieś rozładuje, będzie na zapas. Dobra, cyk. Się tak trochę tutaj pobawimy. Wiecie, mógłbym sobie tu niby przyjechać do sklepu. Oj, oj, oj. Trochę to waży. Dobra. Mógłbym sobie przyjechać tu do sklepu i sobie to wziąć, ale troszkę można się pobawić, aczkolwiek widzę, że bez obciążnika będzie problem. Ale może jakoś sobie poradzimy. O. Dwie już mamy. Damy radę. Może jakbym to bliżej łapał. O. To by było lepiej. Wieta. Ekstremalne warunki, o nie? 3 mamy. To jeszcze 4.
O! Coś to zejść nie chciało. Spadło, dobra. Jeszcze trzy, jedną chyba będę musiał na górę jakoś tam dać. Żeby mnie to nie spadło. O. Nie będę tam upychał tak. Ten na widły bym wziął, ale kurde sobie nie wziąłem obciążnika. Ja bym sobie wziął obciążnik, to by było dużo łatwiej. O. Na tył tu jeszcze jedna ładnie wejdzie. Aj kurde, myślałem, że się utrzyma tak. Oj, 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 oj. Ona zmieści się? No co by się nie zmieściła. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem mamy. Razy 2, 14 ton wapna. Zamykamy i jedziemy. <clears throat> Myślę, że mi to nie pospada. Kurde, ciężko ma. Czuję ciężar, powiem wam. Te 14 ton. Dobra, i lecimy na gospodarstwo. Nie wiem, czy tam rozsiewacz mam pusty, czy nie. Zaraz zobaczymy. Dobra, staniemy tak. Otworzymy to. Gdzie mamy tego capka naszego wolnego? To jest przy tych. Jak widzicie, koniki tu są na fulla dopakowane. Nawet mi nie chce wejść wszystko. Pasowałoby też siano już robić niedługo. Ale no, terminy gonią tu na zasiewy. Dobra, mam w ogóle tu coś? Nic nie mam, okej, czyli dobrze, tak chciałem. O Jezus.
Nie załaduje mi tak. Dobra. To się już pobawimy tak bardziej realnie. Odepniemy. Zapniemy sobie obciążnik. Gdzieś tam chyba miałem. O. Nie wiem ile dać na hektar dawkę. Tu jest wymagane chyba co 3. To dam, żeby tak na sezon wyszła tak jakby mniej więcej tona. Bo tak niektórzy dają co roku tonę. A dodamy, żeby tona wyszła na tego. Czyli 3 tony na hektar damy. O, teraz to tak. Teraz to podnosi. Czemu to... O... Czy on nie ma opcji rozsiewania wapna? Czy mi się wydaje? Ha, nie ma. Wiecie co? To ja sobie wypożyczę. Ile tu wejdzie? 9 ton, okej. To to jest do wapna. Koszt wstępu leasingu, dobra, wypożycz. Okej, ile to w ogóle zapotrzebowanie ma koni? Nie piszę. A dobra, to to odepniemy gdzieś se tu na boku. Albo sobie w ogóle staniemy na boku, bo i tak będzie nawóz tym rozsiewany. Oj, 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 oj. Wypożyczymy, także o, będzie tak jakby my na testy se wzięli. Bierzemy fędziera. Raz, dwa, fendem przelecimy. Myślałem, że można tam tym wapno, no bo wiecie, jest na przykład wapno granulowane. No powinno się dać. My tutaj kurde nawet lejkami rozsiewamy wapno. A tu kurde takie jaja. No ale dobra. Mamy bydlaka, no to będzie trzeba fendem, bo tamten to nie da rady za bardzo, mi się wydaje.
Kurde, tutaj jest bydlak. Zaraz sypiemy wapno. Ustawimy dawkę. Tutaj wchodzi w podstawie chyba 9 ton. To będzie 4 i coś. Dobra. Nie gasimy. Ech, ładnie się sypie. Trochę powoli, ale się sypie. Najważniejsze. Pyk. Ładnie. Przynajmniej tak realnie trochę to zrobimy. Załadunek. O, pyk. A i tak go lekko dźwiga, widzę. Myślałem, że gruber z tyłu puszczę od razu. Ale no wita. Będzie trzeba nim rozsiewać. Chyba że w sumie odepnę go i zapnę do tego. Do tego fędziera, no. Tak by mogło być w sumie. Zapniemy fędziora do tyłu. No ten obciążnik odepniemy, zapniemy fędziora. Dobra, trochę tam na tył tu dosypiemy. Żeby tak na ciągniku nie siedziało. Gorzej jak tego nie rozsieję wszystkiego, ale to chyba mogę wyładować. To jest takie, wiecie, ja w sumie tak nie rozsiewałem wapna za bardzo, to nie wiem jak to szybko ubywa. Tu w farmingu. Zobaczymy, albo zostanie, albo braknie, no. To albo to. Dobra, niech się tam sypie. Tu odepniemy. Odjedziemy na bok. Pojedziemy tym bydlakiem. O. Cyk. Zobaczymy, jak to pójdzie. Potem tamtą przyczepę będzie trzeba gdzieś zaparkować.
Dobra, X. Damy tutaj. O Jezu, ile klikania. Damy 3 tony. Tutaj zajedziemy i... Jak to daleko rozrzuca? O kurde, daleko, powiem wam. No. Tak se ubywa, se ubywa. No i dobra, pojedziemy pierwszy przejazd dookoła. I zobaczymy. A ładnie, ładnie to wygląda. Tylko czemu mi się tekstury nie ładują z daleka, że mam białe pole? Nie wiem, nie mam pojęcia. Grafikę mam na wysoką, a coś to tak. Trudno. A tu zrobimy zawijasa. A, kawałeczek tam niedorzucony, trudno. Już nie będę poprawiał takich małych. Aczkolwiek nie lubię. Jak mi gdzieś tam na polu będzie tak, że kawałek niezawapnowany. Więc tutaj sobie dojedziemy. O. 2 tony już poszły. O cię pierunie. Ja powiem wam, że jednak szybko to ubywa. A pyk. Jednak trochę szybko. Powinno się to przed orką robić. Ale wiecie, tu se pole powiększałem. Było trochę zaorane, trochę nie. A chciałem już tutaj wszystko zrobić. Dobra. Ale szybko się opony widzę. No ledwo wjadę, już są białe. Widzę, że nam braknie tego wapna chyba. A to jak braknie, to najwyżej na sklep pojedziemy. Dokupić. Już tym. Ale teraz to się pole ładne zrobiło, duże jedno. Na kawałku zasieję se pszenicę, bo będę potrzebował, bo chcę kurnik stawiać. Także wieta, jak to je. 50%, kurde, molek. Ubywa, ubywa.
Za pierona nam to nie starczy, ale trzeba dać dawkę taką, jaka jest, nie? Żeby to miało ręce i nogi. Dobra, tutaj cyk, zaciągniemy, dobre jest. Ładnie. I jadymy dalej sobie, o. No, za chwilę tutaj gruberek puścimy. Jak zjedziemy się napełniać. Puścimy grubera. Tam przy końcu jeszcze poprawimy najwyżej to, co tak mi ominęło. Żeby już fajnie wszystko było. Tą łąkę też by pasowało przeorać. Zawapnować. Dobra, cyk. Tutaj puścimy kawałeczek. Tutaj, o. I gdzie tutaj my skończyli? Tutaj, dobra. I jedziemy. Jedziemy. Ładnie ma być biało, jakby śnieg sypał. O to chodzi. Wiecie, na przyszłe wapnowanie może już se zakupię taki rozsiewacz, bo to jednak nowita. Pasuje wapnować. Dobra, ładnie. A może? Nie no, nie wystarczy. Bo tak teraz patrzę, jak jest raz przy razie, no to trochę tego pola niby ubywa, no. Ale nie za dużo. Ale takim szerokim to robota ubywa, nie? Ile tam nam zostało? Władowaliśmy 4, to nam zostaje jeszcze 3. Aj, będzie ciężko. Ciężko będzie. Nie da rady raczej.
Pyk, pyk, pyk. Dobra. O, jeszcze się tu zebrać nie mógł, ulala. A ja powiem wam, że pole konkretne tutaj teraz wyszło. Jest kawał pola teraz. No i braknie. Nie dojedziemy do końca. Dojedziemy, nie. Taki kawałeczek i brakło, no. Dobra, ja sobie puszczę pracownika na gruberze. Żeby mi już to tam, wiecie, gruberował. I w kolejnym odcinku jakieś siewy już mogły iść. Pomiędzy będą jeszcze sianokosy. A jeszcze wiecie, nawóz musi iść, wszystko, kurde. To nie jest tak hop siup. W kolejnym sezonie na pewno sobie chwasty włączymy. Bo chciałbym pograć na tych chwastach. Dobra, puścimy go tak. Będzie robił? Musi. Nie podoba mi się to, że ledwo wjechał, już jest tak cały biały. Ale trudno. Dobra, napełnimy sobie już tak. Już nie będziemy kombinować. Żeby to raz, dwa poszło, ja się tu wody łyknę. Dobra, woda nie jest zła. Czekajcie, ja sobie zrobię krótkie cięcie. Dobra, jestem po cięciu, tylko takim trochę, powiem wam, dłuższym. Gdyż ponieważ trochę mnie zeszło. Oj, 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 oj. Troszkę mnie zeszło, bo tu gość był po byki i w ogóle. <clears throat> I sprawa wygląda tak, że dosyć daleko mi to pole tu uprawił. Dobrze, że go zdążyłem tu zatrzymać. Bo o, jak widzicie, dojechał mi tu, gdzie skończyłem. Ale to sobie go zaraz tu puścimy od nowa. Niech nam robi. O, puścimy go. Dobra. Niech robi.
Ale właśnie za dużo mi tutaj pojechał. Myślałem, że ten prawie nic mi tu nie zrobi, o nie? A tutaj widzicie, nie zapauzowałem se gry, zapomniałem se zapauzować. Poszedłem na pole, a tu takie jaja. No ale trudno, no. Ile zrobił, to zrobił. Jeszcze sobie konie sprzedamy, bo mam do sprzedania. Kurde, co ja takim zygzakiem tu jeździłem? Jak raz mniej, raz więcej. Dobra, tu będzie, o, zawijak. Dobra. Takie coś zrobimy. I teraz do góry pojedziemy. No, ciągnij to, ciągnij. Nie wiem, czy wystarczy tego wapna, czy nie. Tutaj spróbuję tak w miarę prosto pojechać. Chociaż nie wiem, czy mi tu dostanie, czy nie. Wyprostuję sobie to trochę, bo to normalnie takim zygzakiem jest zrobione, że tak to w miarę niech to prosto będzie. No widzicie, zygzakowato tak porobione. Okej. I cyk. Lecimy sobie dalej. <clears throat> Raz, dwa, to już powinien... Kurde, chyba nie wystarczy mi. Będę musiał jechać dokupić trochę wapna z tonę dwie. Tak mi się wydaje. Aczkolwiek zobaczymy, zobaczymy. Dobra, i pyk tutaj. Ładnie. Idealnie, idealnie. Kurde, no boję się, że nie wystarczy mi. Braknie stonę. Coś tak czuję, że braknie stonę. <clears throat> Na GPS-ie to by może mi wystarczyło, wiecie. Wiecie, o co chodzi. No i teraz tu. I tam niby pasek taki zostanie, no. Może akurat dawkę by zmniejszył. Zobaczymy, ile tutaj wyjdzie. Tam już pojedziemy jakoś środkiem. Którym to się dawka zmniejszało. Dobra. O jest. Damy 100 kilo na hektar. <laughs> Wiecie, o. Luks będzie. Nie no, bez przesady. Zwiększmy, że coś tam ubywało. Tak, żeby idealnie wyszło. O. Teraz możemy jeszcze zwiększyć nawet. No i to tak już rozsiejemy, żeby wiecie. Żeby już mi się tutaj nie plątało. No, cyk, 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 cyk. No. Kończę się. Dobra, ładnie. Pójdziemy sobie koniki sprzedamy. Tak, pójdziemy. Które to my mieli po 47. Tego i tego. 2. Potwierdź. I teraz kupimy sobie 2. Potwierdź. Zarąbiście. Mamy 112 tysięcy. Pojedziemy albo ja sobie to zwrócę poza odcinkiem. Także o, w tym odcinku to było na tyle. Komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie na więcej, jeżeli filmik się spodobał. Nie zapomnijcie zostawić łapki w górę. No i co? Trzymajcie się, cześć, do zobaczenia. Elo.